Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj coś do ładowania. Ładowarka samochodowa od Xblitza G pięćset pięćdziesiąt. Co to za urządzenie, jak działa, jak ogarnia? Zerknijmy. Ładowarka w stylu tych, które możecie sobie zamontować tylko i wyłącznie do nawiewów, czyli coś, co będzie ładowało Wam telefon, ale ładowało indukcyjnie, gdyż ma taki fajny bajer, że ona sama z siebie się rozkłada. Ale sobie zobaczmy najpierw w ogóle, o co chodzi odnośnie samej tej ładowarki. No active holder, czyli to, że te łapki nam się ruszają. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Jest na U S B typ C, kompletny set, no nie ma kabla, szkoda. W specyfikacji mamy na wyjściu dziesięć watów maksymalnie, więc jeżeli Wasz telefon dość dużo potrzebuje papu podczas ładowania, nie wiem, jedziecie, no to nie wiem, myślę, że nie każdy będzie w stanie się ładować na przykład podczas nawigacji. Moje S dwadzieścia Ultra, no hmm, troszkę podładowywało, ale raczej tej energii ubywało niż ładowała ta ładowarka, więc no tak powiem, że sobie, bo sprawność jest tylko siedemdziesiąt pięć procent, jak widzicie. No ale jeżeli chcecie coś podładować i, i niekoniecznie wtedy korzystać z nawigacji, może się to przydać. Oczywiście tutaj macie z tyłu standardowy, e, ten takie mocowanie, gdzie można próbować zamocować do innych, jakichś bardziej sztywnych, no ale nie wiem, czy to słyszycie. Niestety cała ładowarka jest dosyć trzeszcząca, więc jak na sztywnym coś zamontujecie, włożycie ją do samochodu, no to będzie trzeszczało, więc no jakość wykonania powiedziałbym, że no <laughs> nierewelacyjna i na pewno no nie powala na, na kolana i nie wiem, no słyszycie to chyba. Wystarczy, że coś tu się będzie ruszało i to będzie latać, ale zaraz sobie wrzucimy telefon, zobaczymy, jak to działa. Wiadomo, potrzebujemy kabla, na zestawienie ma, ale u mnie jakiś zawsze U S B typ C kabel się znajdzie, więc sobie ją podepnijmy. Podłączenie macie tutaj z tyłu na dole. Wystarczy ją odpalić. No i trzeba przyznać, że jest dość głośna. Tu jest czytnik, który odpowiada za to, że ładowarka działa lub nie działa. No i sobie zbliżmy telefon. Wrzućmy S dwadzieścia Ultra. No i co? Spokojnie zaczyna się ładować. To na pewno na plus. Więc ładowanie jak najbardziej działa. A co trzeba zrobić, żeby ją wyjąć? Wrzućmy sobie jeszcze raz ten telefon. On jest zamocowany. Trzyma Wam się dość mocno. No i cóż, wystarczy tutaj z tyłu dotrze-, dotknąć okolice i telefon się zaczyna, że tak powiem, odpuszczać, czyli zostaje wyjęty z tego, z tej ładowarki. Zobaczymy, jak go sobie mocno wrzucimy. No i powiem Wam, że ten holder No taki słaby, mówiąc krótko. Jeszcze raz wrzućmy. Jeżeli wrzucicie sobie taki telefon pokroju mojego, no to sorry, to, to w ogóle nie trzyma, to wypada, więc no jako trzymadełko powiedziałbym, że słabo. Nie jest ona zbyt mocna, mimo że tutaj dociska, ale telefon praktycznie lata, więc pod tym względem produkt nie do końca <laughs> moim zdaniem super wykonany. Co dalej? No więc jeżeli go sobie wrzucicie oczywiście na jakiegoś samochodu, no to, no to przy większych jakichś takich dziurach, wiadomo, że telefon zawsze trzymacie tak, ale gdybyście go chcieli poziomo, no to raczej może to wypaść, więc no urządzenie hmm, protestowane, przetestowane, no i zdanie moje jest takie, że no ładuje, jak widzicie, te funkcje, które są związane z jego, że tak powiem, otwieraniem i wyjmowaniem też działają, no ale, ale jakość wykonania taka sobie i funkcjonalność też słaba, gdyż no te łapki nie dociskają za mocno. I właśnie jeszcze zobaczmy sobie, jak on reaguje w momencie, hmm, jeżeli podpinacie zasilanie. No to jest też dość ważne. I powiem Wam, że jest to irytujące. A dlaczego? Wystarczy, że przykręcicie sobie kluczyk, pojawia Wam się napięcie na, na gniazdku. Jeżeli mieliście na przykład włożony telefon, to co się stanie przy podpięciu? On zostanie puszczony i dopiero później jeszcze raz dociśnięty, więc jeżeli gdzieś jedziecie, gdzieś on jakoś jest cięższy, włóżmy sobie go w ogóle. Załóżmy, że wyłączyliście telefon i wyłączacie zapłon. Dobra, on jeszcze sobie trzyma, ale nie wiem, coś tam sobie chcecie ponownie go podpiąć. No i szkoda, że to się rusza. Według mnie powinno to zostać cały czas w pozycji, która jest. No i, i tak sobie to działa. Mam jeszcze jeden holder, który testuję, o nim niedługo też Wam powiem i ta funkcja bardzo wkurza. No, szkoda, że po prostu nie trzyma jakby cały czas zapiętego silniczka. No, ale o, i druga sprawa, po odpięciu zasilania nie jesteście w stanie tego silniczka jakby, że tak powiem, rozblokować, czyli nie otworzy on Wam się. Zamykamy. No i cóż, wyjęliśmy, wyłączyliśmy zapłon, no i co, musimy się siłować. Więc trochę za słabe siłowniki, ładowanie, no jest, bo jest, ale troszkę za słabe, fajnie jakby było y, troszeczkę szybsze, y, więcej niż dziesięć watów. No i cóż, tyle. Jak ktoś chce, linki gdzie go dorwać macie na dole. Moje zdanie może być, ale nie do końca. Wiadomo też fajnie, że jest ta jeszcze blokada do ciśnięcia, no ale no, ten sposób mocowania ja wolę przyssawki. Tyle, tyle odnośnie Xblitza G pięćset pięćdziesiąt. Macie jakieś pytania, piszcie. Oczywiście na dole linki do społeczności, Patronite'y, dzwoneczki, subskrypcje, to się przydaje. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!